Dzień dobry. Dzisiaj szczególny odcinek na kanale Program Tenisowy. Moim i waszym przede wszystkim gościem jest Mariusz Fyrstenberg, czyli nasz były wybitny tenisista, deblista, dzisiaj między innymi kapitan Davis Cupowej drużyny. Cześć, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Porozmawiamy chwilę o Hubercie Hurkaczu i o Idze Świątek, o ich ostatnich występach. Zacznijmy od Huberta, który wygrał turniej w Szanghaju w kapitalnym stylu. To jeden z większych sukcesów w ogóle w jego karierze. I chciałem cię zapytać, co z twojej perspektywy było kluczem do zwycięstwa właśnie w turnieju w Chinach, jeśli chodzi o naszego zawodnika.
Ja uważam, że Hubert jest takim zawodnikiem, który ma największe problemy grając z teoretycznie gorszymi, słabszymi zawodnikami od siebie. On wtedy naprawdę, jak można spojrzeć na wyniki, on się po prostu w tych meczach męczy. Zupełnie inny obraz tego zawodnika widzę, jak gra z topowymi zawodnikami na świecie. Wtedy rozwija swoje prawdziwe umiejętności i to w Szanghaj tylko to potwierdził. Ja myślę, że oprócz tego jeszcze te warunki panujące w Szanghaju, mam tutaj na myśli głównie nawierzchnię, jest dla niego idealna. Nie jest to za wolna nawierzchnia, nie jest bardzo szybka. On lubi, jak piłka do niego leci, lubi, ma doskonałe czucie, więc może to reagować, jak gdyby wykorzystuje siłę przeciwnika. Serwis oczywiście, jako jest, uważam, że jeden z najlepszych serwujących zawodnikami na świecie, to też wiadomo, że ta taka nawierzchnia, która się ślizga, można powiedzieć, pomaga. Więc myślę, że te pierwsze rundy ze słabszymi zawodnikami, które zdołał przejść, pozwoliło mu jak gdyby się już rozluźnić, jest już dobrze ten ćwierćfinał i zagrać swój tenis. Po drugie nawierzchnia.
No rzeczywiście, w tych pierwszych rundach można mieć wrażenie, że się momentami nawet bardziej męczył niż w niektórych meczach tych bardziej decydujących już jakby o turniejowych losach. No a potem z kolei niestety Hubert dość szybko odpadł z Tokio, ale czy to jest głównie właśnie kwestia tego zmęczenia, twoim zdaniem?
Ja myślę, że tak. Naprawdę to nie są łatwe podróże przede wszystkim. Z Chin do Japonii jest dalej daleko. Jest zmiana nawierzchni. Ja znam tą nawierzchnię japońską, jest dosyć wolna, wysokie odbicie, zupełnie inaczej trzeba pracować na nogach, się przyzwyczaić. On zakładam, że miał tylko jeden trening między finałem w Szanghaju a pierwszą rundą w Japonii i dlatego ten pierwszy mecz był taki bardzo kluczowy. Wiadomo, że jeżeli by go przeszedł, to wiadomo, już miał jeden mecz za sobą, już przyzwyczajenia lepsze, no ale niestety się nie udało. Rzeczywiście ja nie jestem aż tak bardzo zaskoczony tą przegraną. Jest to pewien, nawet można powiedzieć, że jest to pewien przywilej tych zwycięzców z turnieju poprzedniego, że jednak fajnie być zmęczonym i totalnie nieprzystosowanym do nowych warunków. Jeżeli mamy to brać w ciemno, to ja bym wziął zawsze. No ale niestety jest to taki koszt, który trzeba ponieść. Ale z drugiej strony uważam, że lepiej dla niego przegrać w pierwszej rundzie i wrócić teraz do Europy i mieć trochę w domu posiedzieć, potrenować, zresetować się, przyzwyczaić się do nowych warunków halowych, niż tam zagrać 1, 2, 3 mecze i być totalnie znowu z podróży, wchodzić na nowy turniej i nowe przestawienie czasowe, nawierzchnia, właśnie hala, kort otwarty, to są wszystko rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę, więc ja uważam, że nie miał przegrać w pierwszych rundach, to wolę, żeby przegrał w tej pierwszej rundzie niż nie.
Jasne, no lepiej wygrać jeden turniej, w drugiej nawet odpaść w pierwszej rundzie niż dwie drugie rundy, bo to i zresztą Hubert pewnie sam ma świadomość, że po prostu to była głównie kwestia zmęczenia i byłoby inaczej.
Zdecydowanie.
Przechodząc do Igi, która także wygrała w Chinach, turniej również bardzo duży, bo w Pekinie w ogóle piękny październik dla polskiego tenisa, bo przecież i Iga, i Hubert. I chciałem cię zapytać, no właśnie, czy byłeś trochę zaskoczony tą taką no, odbudową formy, to może za dużo powiedziane, ale słabszy troszeczkę występ w Tokio Igi i też czwarta runda US Open, wiadomo, broniła tytułu, więc na pewno i jej oczekiwania były, jakby przede wszystkim jej oczekiwania były większe, no a potem teraz właśnie turniej w Pekinie fantastyczny w jej wykonaniu.
Jeżeli chodzi o Igę, to rzeczywiście ciężko być takim zaskoczonym jakimś jej dobrym wynikiem, bo jest to zawodniczka, uważam, że numer 1 na świecie, nawet jeżeli nie jest obecnie w rankingu numer 1, jeżeli przegrywa jakieś mecze, to można odczuć, że te jej wyniki zależą tylko i wyłącznie od niej. Ma taką siłę gry, że jeżeli ma dobry dzień, to bardzo dominuje. Ona uwielbia grać w ofensywie, ona nie jest najlepsza w defensywie, ona lubi grać ofensywnie, więc jeżeli ma ten dzień, gdzie wszystko wchodzi, to może wygrać każdą zawodniczką na każdym turnieju, w każdych warunkach, więc fajnie, że i ona i jej sztab tak zareagowali na te ostatnie, no dla mnie nie słabsze wyniki, ale nie takie wybitne i od razu się weszła w Pekinie, pierwsze rundy udało się, zawsze te pierwsze rundy tam są też takie, no można się pomylić, a tutaj poszło, za ciosem poszła i widać było jej pewność siebie i to chodzi. I miałem przyjemność z nią rozmawiać, byłem w Pekinie, byłem w Szanghaju, jest no też inna atmosfera już jest teraz, no jeżeli takie coś tam, jeżeli ona oczekiwała od siebie, że będzie wygrywała każdy turniej na świecie i tak nie ma, no to ona chce jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I fajnie, że udało się w Pekinie wygrać, już jest troszeczkę rozluźniona, może teraz się przygotowywać już na spokoju, do tych mistrzostw świata, jak my to nazywamy, nieoficjalnych, czyli turniej Masters.
Tak.
I to bardzo dobrze to wygląda, jeżeli chodzi o Huberta i o Igę.
Iga zagra właśnie w WTA Finals w Cancun, ale nie wystąpi w reprezentacji w finałach Billie Jean King Cup w Sewilli. Spodziewałeś się takiej decyzji? No chodzi głównie pewnie o kalendarz. No, zresztą o tym też Iga mówiła.
I ja tak, to było 50-50. Ja uważam, że no ITF, WTA, oni powinni coś z tym zrobić, bo no jeżeli numer jeden zawodniczka narzeka na kalendarz i musi, żeby zagrać właśnie w finałach Billie Jean King Żeby tam zagrać, musi 2 tygodnie przedłużyć aż swój kalendarz. Przypominam, że sezon dla zawodnika tenisowego jest tylko grudzień odpoczynkiem tak naprawdę, więc jeżeli jeszcze to skracamy, to uważam, że coś jest nie tak w tym kalendarzu i to powinien być bardzo duży sygnał, tak samo jak w zeszłym roku było, prawie powinien być sygnał włodarzy tych federacji wszystkich, aby coś z tym zrobić.
No właśnie.
No wiadomo, że reprezentacja, ja wiem, że reprezentacja jest dla niej ważna, ale rzeczywiście już jeżeli już w Pekinie te trudy naprawdę sezonu każdej się udzielają, tym bardziej, że Iga tych meczów zagrała wiele więcej niż inne zawodniczki, uważam, przez to, że no, daleko dochodzi w turniejach, to zmęczenie jest bardzo duże.
Mhm.
Jak utrzymać koncentrację i super motywację na jeszcze 2 tygodnie więcej, jest to dosyć ciężkie, więc ja zgadzam się, reprezentacja, też się zgadzam z ludźmi, którzy mówią, reprezentacja jest bardzo, bardzo ważna, tak? Ale też no, trzeba też patrzeć, troszeczkę zrozumieć to i patrzeć z perspektywy zawodniczki, całej sztabu przygotowań, to nie jest takie proste.
No właśnie, no ty znasz tę organizację jakoś dobrze. Jak to jest możliwe, że rok temu zdarzyło się dokładnie to samo, zapowiadano, że będzie lepszy kalendarz, a potem wyszło tak, że ITF zrobił właśnie turniej właściwie chwilę po WTA Finals. Czy tam ci działacze w ogóle są w stanie się dogadać? Czy to jest właśnie kwestia zbyt wielu podmiotów? Czy no nie wiem, dlaczego ci ludzie nie są w stanie się dogadać w tak dosyć prostej sprawie, wydaje się, a może nie prostej.
Na pewno zakładam, że jeżeli w tym roku tego nie zmienili i dalej jest tak niekorzystne, znaczy, że jakieś te umowy zostały podpisane w zeszły rok i na ten rok, którego nie można było zmieniać.
Mhm.
To takie jest moje założenie. Ja uważam, że już przyszły rok musi być coś zrobione. Ja w ogóle uważam, że struktury WTA mają dużo sobie do zarzucenia, jeżeli chodzi o działalność, o kalendarz, o turnieje. Tam też trzeba ich troszeczkę zrozumieć, że WTA jest mniej pieniędzy niż na przykład w ATP troszeczkę, więc jeżeli jest jakaś szansa rozegrania turnieju Masters w Meksyku i jest tam jakiś lokalny sponsorzy, co mówią, ok, mamy pieniądze, róbmy, ale zróbmy w tym terminie, to ja też rozumiem WTA, jeżeli nie ma innych opcji, to musi się na to godzić, ale z drugiej strony no, muszą wziąć pod uwagę głosy takie jak Iga, no bo jeżeli jej nie wezmą pod uwagę, no to kogo mają brać, więc tutaj jest wiele do życzenia i tyle. Mam nadzieję, że to się zmieni, no bo jednak zawodniczka numer 1 dla mnie powinna zawsze, niestety, niestety, stety, no, w męskim tenisie Djokovic, Nadal, Federer, oni zawsze mieli główny głos na jakiś temat i było to realizowane od razu. Tutaj WTA powinno troszeczkę bardziej słuchać niż robić.
Mhm. Tak dodajmy dla tych, którzy nas oglądają, że też Coco Gauff i Jessica Pegula to są również tenisistki, które wiemy, że nie zagrają w kadrze Stanów Zjednoczonych, a czy jeszcze się ktoś wycofa? No niewykluczone. Zobaczymy w ogóle w trakcie turnieju WTA Finals właśnie w Cancun.
Tak, przypominam jeszcze, że koniec sezonu to zawodnicy, zawodniczki mają już coraz więcej kontuzji, więc czy ktoś się wycofa, tak jak powiedziałeś, Dominik, racja, myślę, że ktoś tam jeszcze będzie, więc to Jaki ma sens organizowanie w tym terminie, w takim miejscu, bo to nie jest łatwe też miejsce, żeby później przelatywać z kontynentu na kontynent. I to są problemy, skracanie sobie odpoczynku, tego przygotowania do przyszłego sezonu. Jest to wiele, wiele, wiele minusów widzę tutaj w organizacjach tego turnieju.
Jasne. Ostatnie pytanie na koniec. Czy twoim zdaniem jest realne zagrożenie, że Iga nie zagra na igrzyskach w Paryżu? Bo tam no, są takie zasady, że teoretycznie ona musi zagrać przynajmniej w tym sezonie raz albo w przyszłym, ale gdyby Polki zajęły miejsca 1-2 w finale, co no, będzie trudne, mówiąc obiektywnie, bo grają bez Igi, ale gdyby tak się jakimiś okolicznościami zdarzyło, to wtedy nie ma tej kwalifikacji, znaczy nie ma tych meczów wiosną i wtedy Iga jakby nie ma gdzie zagrać. Ale z drugiej strony władze igrzysk mają możliwość, żeby chyba kogoś doprosić.
Tak, zdecydowanie tak. Jest to bardzo fajnie, że to poruszyli, bo jest to ważna kwestia, ale już uspokajam, że ITF ma 8 dzikich kart do rozdania komukolwiek chcą, więc oni muszą wziąć to pod uwagę, że jeżeli zawodniczka taka jak Iga nie może zagrać przez właśnie niezrealizowanie tych dwóch meczów reprezentacji, oni przewidują, trzymają do końca te dzikie karty właśnie na takie sytuacje, więc tutaj nie będzie problemu.
To są dzikie karty jakby dla kobiet i mężczyzn, dla jakiejś tam, cała pula, tak rozumiem?
Tak, cała pula 8 dzikich kart, one są przeznaczone z reguły dla no, krajów troszeczkę biedniejszych, ale też chcą podpromować zawodników z tych krajów, też dla zawodników, którzy są w konflikcie z federacją na przykład własną i dlatego związek ich nie wystawia, ale on jest na tyle dobry i tyle fajny zawodnik, że ITF mówi: dobrze, masz tu dziką kartę, nie musisz być wspierany przez federację. I oczywiście właśnie dla takich sytuacji jak z Igą, że jeżeli nie wypełnia warunków, to można ich
A jest czołową tenisistką świata, no to trudno, żeby jej zabrakło.
Zgadza się.
Więc uspokajamy kibiców, że raczej nie ma możliwości, żeby no Iga po prostu nie dostała prawa do startu w Paryżu, gdzie wiadomo, że te nadzieje no, będą duże nawet jej samej, tak?
Nie, nie, nie.
No, nie chcemy pompować balonika.
No tak, ona uwielbia ten turniej. Uwielbia te korty, uwielbia turniej. Dobrze, że już tam wszystkie, że tak powiem, blokady już nie ma żadnej, bo wygrała tam dużo, dużo meczów, więc tutaj też tu bądźmy spokojni o jej występ.
Jasne, dobra. Dziękuję Ci bardzo, dziękujemy wszystkim, którzy oglądali nas, pozdrawiamy i trzymajcie się mocno.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.